Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy coś wyjątkowego, jak codziennie praktycznie, ale dzisiaj naprawdę jest coś bardzo wyjątkowego, bo Monika Kociołek poszła na budowę. No ja nawet nie żartuję, nie? Jakby tytuł jej nowego filmu to jest dosłownie Zostałam pracownikiem budowy na 24 godziny. Film trwa 10 minut, zobaczymy, co tam ciekawego zrobiła. Bardzo mnie ciekawi Monika Kociołek w jakby takich okolicznościach bycia normalnie budowlańcem. Bardzo to będzie na pewno ciekawe, tym bardziej po jej ostatniej wypowiedzi, gdzie sobie zażartowała, bardzo śmieszny żart wymyśliła, gdzie powiedziała, że robienie brwi jest o wiele trudniejsze niż praca na budowie. No i to jest chyba odpowiedź do tego jej żartu, który ludzie wzięli troszeczkę też na pół poważnie. No i no, nagrała ten film, który właśnie obejrzymy, więc przygotujcie się, jak już przygotowani, to oglądamy. A, tu macie ostatnie 10 subskrypcji, bo wiem, że to raczej was zachęca jakimś dziwnym sposobem, żeby tutaj się pojawić na kolejnym odcinku, żeby zostawić suba, więc jakoś was muszę przekupić, tak? Zostawcie suba, dzięki wielkie.
Dzisiaj będę pracować na budowie, która jest za mną.
Ale wydaje mi się, że tym odcinkiem, jakby całym zamysłem, jeżeli to wszystko spoko wyjdzie i nie będzie jakiś ej Monika, co ty robisz moment, to powiem, że nawet zaplusowała, bo to pokazuje jakiś tam dystans, który ona ma do siebie, bo walnęła gafę i teraz jakby idzie z nią dalej, robi sobie z tego heheszki i faktycznie idzie na budowę, więc w sumie to na plus, jakiś tam plus Moniki Kociołek jest, tak? Trzeba obiektywnym być. Lub po prostu mam miły dzień dzisiaj, jedno z dwóch.
Wstałam o 6 do roboty. Ostatnio gdzieś na filmie powiedziałam, że robienie brwi jest cięższe od pracy na budowie, więc dzisiaj to sprawdzimy.
No dobra, już mamy Monika Kociołek moment. Mogłaś podkreślić, że zażartowałaś, a nie, że powiedziałaś to, bo jakby powiedzieć to jest jakbyś tak serio myślała, a żartować to jest jednak coś innego. I też patrząc na chmury, ułożenie słońca i w sumie po prostu myślenie logiczne, to wątpię, że ona wstała specjalnie o 6, żeby na budowę wejść.
Fajnie będzie, jak zobaczycie moją ciężką pracę, a nie tylko, wiecie, jakieś nagrywanie youtubereczki, influencereczki.
Ona już na początku trochę kociołkuje, no bo ona mówi, że nie będzie nagrywać, że będzie na budowie pracować, ale co teraz robisz? Nagrywasz, jak pracujesz niby na budowie. A to będzie pewnie będzie wyglądało jak zazwyczaj takie nagrywki jakichś gwiazd, gdzie udają, że robią prawdziwą pracę, gdzie na przykład, nie wiem, 5 rzeczy różnych pojedynczych zrobi, żeby wyglądało, jakby coś robiła, i w sumie tyle, na tym się to skończy, że prawdopodobnie tam była z godzinę i tyle tylko i pewnie pół godziny siedziała na telefonie.
No i gdzie ta winda? Gdzie ona jest?
No takie głupie księżniczkowe żarty, że o, gdzie jest winda, muszę schodami iść, to jest chyba standard u Moniki Kociołek, bo ona wie o tym, że ludzie się do tego przypierniczają, co powoduje, że ludzie o niej gadają. Chyba o to chodzi z takimi bejcikami, tak mi się wydaje. Bo pamiętam, jak ona chyba do placu zabaw jakiegoś poszła pracować na filmie, gdzie narzekała, że nie dostają jedzenia. W sensie idziesz do pracy i wow, nie dostaję jedzenia, jak tak może być?
Ej, to jest taka typowa budowa, wiesz, muzyczka z radyjka.
A, to na kurzu i taki specyficzny zapach to nie jest typowa budowa. Typowa budowa to jest to, że sobie radyjko leci. <laughs> Co ona w ogóle gada? To w korpo chyba też tak robią, że sobie radyjko czasem leci czy coś. To co to jest typowa budowa? Nie rozumiem.
No, myślę, że tak. Tylko potrzebuję ubrań. Dzięki. Uuu, tutaj jest szatnia budowy. Patrzcie.
Trochę mam takie odczucia, jak myślałem, oglądając Monikę Kociołek na budowie. Takie jest to takie śmieszne, słodkie, ale w sumie żenujące. Że typiara się jara tym, że na przykład mają wieszaki na kurtki, żeby się przebrać. Wow, szatnia budowy. Mnie tylko ciekawi, jakie ona ma znajomości, że ktoś ją wpuścił w ogóle na tą budowę, bo wątpię, że jakakolwiek firma na przykład chciała reklamę u Moniki Kociołek swojej firmy budowlanej, więc prawdopodobnie to jest jakoś po znajomości, bo naprawdę bardzo wątpię to, że jakaś firma się szanująca, jak Monika Kociołek do nich napisała, ej, mogę nagrać dzień z budowy, to odpowiedzi jasne, czemu nie?
Jak w ogóle się pracuje na takiej budowie?
Na budowie?
Mhm.
Zależy od warunków i od chęci, dziewczyno.
A pan już długo pracuje?
Prawie 30 lat.
30 lat? O kurde, no to sporo.
Trochę współczuję tym pracownikom, bo oni pewnie, wiecie, nie mieli jakby prawa głosu, czy chcą, żeby jakaś influencerka sobie przyszła i nagrywała, jak super jest dzień na budowie, ale fajnie. <laughs> Jakby no, nie wiem do końca, co ten dzień na budowie ma na celu. Aczkolwiek, no, za chwilę zobaczymy, co ona takiego ciekawego tam będzie robić. <laughs> Ej, ona serio kładzie tynk. W sensie ja nawet nie wiedziałem, że tak się tynk kładzie w sumie, ale no okej, ten film nawet ciekawy. Coś mnie tam nauczyło, że można używać takiego sracza tynkiem na ścianę. Nie wiem, jak to się nazywa profesjonalnie, ja bym tak to nazwał, ale wyobraźcie sobie, że kupujecie to mieszkanie i potem oglądacie ten film i się okazuje, że wasze tynki <laughs> w mieszkaniu kładła Monika Kociołek. <laughs>
A tu jak ładnie już jest zrobione, wszystko elegancko. Czaro!
No i Pedro!
Co ty tu robisz?
Co ty robisz tutaj?
Jak ci idzie robota, bo u nas coraz lepiej.
O, ale Czaro to jest faktycznie ta osoba, która się trochę w internecie zagubiła, nie wiedział do końca, co robić, robił jakieś szkodliwe pranki, gdzie Śmigus Dyngus świętował z losowymi ludźmi, nie w Śmigus Dyngus w publice, a teraz przynajmniej wziął się za coś pożytecznego jakkolwiek. Czy wiadomo, że to jest jakaś scenka ustawiona i może za chwilę się dowiemy, dlaczego on tam serio jest, ale <laughs> ostatnio się w sumie zastanawiałem, co Czaro NBA robi, no to już wiemy.
No a tak szczerze, słuchajcie, Czaro pomógł nam ogarnąć tą miejscówkę, bo tutaj jego tata, to są jego znajomi. O, mixbedposadzki.pl. Jeżeli chcecie posadzki w swoim nowym mieszkaniu, w swoim nowym domu, mixbed.pl.
O nie. <laughs> Jest jeszcze gorzej niż myślałem. Dość, że po znajomości, bo tam Czaro MBA, jego tata tam pracuje, czy prowadzi firmę, nie wiem do końca, ale jeszcze chcieli też reklamy dodatkowo od Moniki Kociołek. No, na pewno jakaś widzka Moniki Kociołek, jakaś kociołka, czy jak one tam się nazywają, potrzebują grunt, czy cokolwiek oni tam sprzedają, jakieś tynki czy coś. <laughs> No, mamo, mamo, mamy remont, wyszukacie kogoś do tynków, mam idealną osobę. Monika Kociołek polecała, no, nikt nigdy.
Ciężki ten piasek! O, już się zmęczyłam. Pierdolę, nie robię. Za ciężkie. Tutaj wpakujemy te śmieci z przedpokoju.
Tak, tak jak mówiłem, tak jest w sumie, czyli że tam 6 metrów tynków jakieś tam użyła tego straczownika, czy jakkolwiek to się nazywa, na ścianę, trochę tynków dała, potem poszła, stwierdziła, że piasek jest za ciężki, 4 razy tam chochelką dała do, nie wiem, co tam się robi, beton czy coś, no i teraz znów poszła do góry i nagle trzeba sprzątać.
Męcząca ta robota. Ale oczywiście nie to, co robienie brwi. No, chyba cię powaliło. Ale nie na włosy, no, bo mi zafarbują się. No jest ściana cała. Zrobiłam.
Ty zrobiłaś?
No. Weź tak dotąd, żeby było, że wiesz, że ja ten kawałek później, że <laughs> niby zrobiłam całą.
Trochę póki co się zawiodłem, bo myślałem, że ona bardziej będzie faktycznie coś robić, a ona tutaj, tak jak mówiłem na początku, co miałem nadzieję, że się nie stanie, ale się staje, czyli to, że udaje, że coś tam robi, ganiają się po tej budowie jak dzieciaki, chlapią się, haha, śmiesznie i w ogóle. Jak ma być 24H z budowy, to się robi 24H z budowy, jakieś tam obowiązki powinni jej dać i ona faktycznie powinna to robić, a nie jakieś bawienie się w gruntowanie, a w sumie to ona nawet tego nie robi, tylko ktoś inny za nią to robi.
Silikantowo-silikantowy. Silikantowo-silikonowy.
O, brawo, mamy to.
O! <laughs> Umiem czytać! O nie, już mi się tak nie chce.
Mi się wydaje, że Monikę Kociołek takie, nie wiem, dziesięciolatki, które chcą się dowartościować, że potrafią na przykład czytać i tak dalej, chyba oglądają. No nie wiem do końca, do kogo ten content jest skierowany, ale chyba nie do mnie. Taką konkluzję dzisiaj chyba pod koniec tego całego filmu ogarnąłem, no bo trochę mi IQ zwiało przez okno, muszę przyznać.
Jednak budowa to jest cięższe niż robienie brwi.
A słońce, jak się do niego zbliżysz, to jest ciepłe. Bardzo ciepłe. No Monika Kociołek, stwierdzam po tym filmie i po tych innych jej filmach, na przykład z 24H w tym, no to jest specyficznym twórcą. O, tak bym ją nazwał ładnie. I nie wiem do końca, czy ona taką głupkowatą czasem udaje, żeby właśnie dla widzów było śmieszniej, czy coś takiego, czy bardziej dla dorosłych, żeby też by mieli takiego bejcika, że haha, Monika Kociołek taki głupolek, No jedno z dwóch, albo nawet dwa naraz, też jest taka możliwość, co nawet bardzo prawdopodobne to jest. I jakieś wtopy Moniki Kociołek w przyszłości raczej są nieuniknione, wydaje mi się, że jest to po prostu część jej wizerunku i ona sobie z tego zdała sprawę. Wy napiszcie, co wy o tym wszystkim myślicie, ja się z wami żegnam, widzimy się jutro, oglądajcie do końca i na razie, zostawcie suba i lajka, please, dzięki.